Odkryj kraj, w którym możesz chodzić po plażach bez ubrania. Wyobraź sobie miejsce, w którym odzież jest opcjonalna, gdzie chodzenie nago po plaży jest nie tylko normalne, ale stanowi część kultury. Kraj, w którym nagość nie jest postrzegana ze wstydem lub pożądaniem, ale z całkowitą naturalnością. Czy odważysz się go odwiedzić? Zostań do końca filmu i odkryj prawdę. Pamiętaj, że codziennie przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. W świecie, w którym nagość jest nadal tematem tabu w wielu społeczeństwach, istnieje kraj, w którym zasady są zupełnie inne. Miejsce, w którym odzież jest opcjonalna, gdzie chodzenie z gołą klatą po plaży lub nawet po niektórych ulicach nie jest powodem do skandalu lub moralnej oceny. W tym kraju nagość nie jest kojarzona ze wstydem lub prowokacją, ale z wolnością, komfortem i połączeniem z naturą. Jest to kraj z największą liczbą nagich plaż na świecie. Miejsce, w którym otwartość jest normą, a ludzkie ciało jest postrzegane jako całkowicie naturalne, bez etykiet i ograniczeń. Tutaj ludzie oderwali się od uprzedzeń, które dominują w innych częściach świata i przyjęli styl życia, w którym ciało w najczystszej postaci jest celebrowane, a nie cenzurowane. Jak tylko postawisz stopę w tym kraju, zdasz sobie sprawę, że zasady społeczne są inne. Nie ma znaczenia, czy pochodzisz ze społeczeństwa, w którym nagość jest źle widziana, czy też nigdy nie byłeś w takim miejscu, ponieważ tutaj nikt cię nie osądzi. Plaże są długie, z białym piaskiem i krystalicznie czystą wodą, ale to, co jest najbardziej uderzające, to nie ich naturalne piękno, ale fakt, że większość ludzi cieszących się słońcem i morzem robi to całkowicie nago. Rodziny, pary, grupy przyjaciół i samotni podróżnicy relaksują się bez ubrania, bez niezręcznych spojrzeń i niechcianych komentarzy. Jest to środowisko pełnej akceptacji, w którym każdy może swobodnie decydować o tym, jak chce być, bez obawy przed krytyką. Pamiętaj, że co tydzień przesyłamy filmy, więc nie zapomnij zasubskrybować. Kultura w tym kraju ewoluowała z niezwykle otwartym podejściem do ciała i nagości. Ludzie tutaj rozumieją, że ludzkie ciało nie musi być źródłem wstydu. Nie ma hiperseksualizacji odsłoniętej skóry ani obsesji na punkcie ukrywania jej za tkaniną. Poza nagimi plażami, w niektórych obszarach często można zobaczyć ludzi spacerujących po ścieżkach przyrodniczych, uczestniczących w imprezach plenerowych, a nawet w niektórych przestrzeniach miejskich bez ubrania i nikt nie zwraca na nich większej uwagi. Nagość jest po prostu inną opcją, tak normalną jak noszenie kostiumu kąpielowego na zwykłej plaży.
Kraj ten stał się ulubionym miejscem dla osób poszukujących doświadczenia całkowitej wolności. Każdego roku tysiące ludzi podróżuje z całego świata, aby doświadczyć kultury, w której ciało nie podlega sztywnym normom i osądom społecznym. Nie tylko liczba nagich plaż czyni ten kraj wyjątkowym, ale także postawa jego mieszkańców. W przeciwieństwie do innych miejsc, w których nudyzm wciąż wywołuje kontrowersje, nie ma tu pełnych dezaprobaty spojrzeń ani surowych zasad zabraniających eksponowania ciała. Zrozumiałe jest, że nagość niekoniecznie musi być związana z seksualnością, ale może być po prostu sposobem na życie w harmonii z otoczeniem. Najbardziej fascynujące jest to, że mentalność ta nie pojawiła się niedawno, ale jest częścią kultury tego kraju od pokoleń. Przez dziesięciolecia miejscowi promowali styl życia oparty na akceptacji ciała takim, jakie jest. Wizja ta rozprzestrzeniła się do tego stopnia, że nudyzm nie jest już postrzegany jako praktyka wyłączna dla niektórych grup, ale jako coś dostępnego dla każdego, kto chce tego doświadczyć. Powszechne jest, że ludzie w każdym wieku cieszą się nagimi plażami bez poczucia dyskomfortu. Nie ma znaczenia, czy masz wysportowane, szczupłe czy krągłe ciało. Tutaj każdy jest mile widziany i szanowany. Czekasz i czy przeprowadziłbyś się do tego kraju, aby doświadczyć tych dziwnych tradycji? Daj nam znać w komentarzach, co o tym myślisz. Spacer wzdłuż jednej z tych plaż to wyjątkowe doświadczenie. Dźwięk fal delikatnie uderzających o brzeg, ciepła bryza na skórze i poczucie całkowitej wolności tworzą atmosferę, którą niewiele miejsc na świecie może zaoferować. Tutaj ubranie nie jest koniecznością, ale wyborem. Dla wielu osób pierwsza wizyta na plaży nudystów w tym kraju jest momentem odkrywania samego siebie. Na początku może pojawić się uczucie zdenerwowania, zwłaszcza jeśli pochodzisz z kultury, w której nagość jest ściśle regulowana. Ale po kilku minutach dyskomfort znika i zostaje zastąpiony uczuciem absolutnego dobrego samopoczucia. Co ciekawe, kultura nudystów w tym kraju nie ogranicza się tylko do plaż. Istnieją kurorty, obozy i wydarzenia, w których nagość jest mile widziana i zachęcana. W tych miejscach odwiedzający mogą cieszyć się aktywnościami takimi jak wędrówki, joga, jazda na rowerze, a nawet posiłki na świeżym powietrzu bez konieczności noszenia ubrań. Nie chodzi tylko o bycie rozebranym, ale o łączenie się z samym sobą, innymi i naturą w zupełnie inny sposób. Wykazano, że praktykowanie nudyzmu może pomóc zwiększyć poczucie własnej wartości i poprawić relacje z własnym ciałem, a w tym kraju filozofia ta jest w pełni realizowana. Pomimo swojej otwartości, kraj ten ma również pewne zasady szacunku w swojej kulturze nudystów. Nie jest to miejsce, w którym nagość jest wykorzystywana jako wymówka dla niewłaściwego zachowania. Plaże i miejsca dla nudystów to środowiska przyjazne rodzinom, w których bezpieczeństwo i szacunek są priorytetem.
Ludzie zachowują się naturalnie i nie ma miejsca na niewygodne lub inwazyjne postawy. Celem jest stworzenie przestrzeni, w której każdy może czuć się komfortowo, niezależnie od wieku, płci czy pochodzenia. Jeśli jeszcze go nie polubiłeś, pamiętaj, aby to zrobić, a także aktywuj dzwonek powiadomień, aby wiedzieć, kiedy przesyłamy nową zawartość. W wielu częściach świata nagość jest nadal postrzegana z podejrzliwością, a nawet pogardą. Jest kojarzona z niemoralnością lub brakiem przyzwoitości, podczas gdy w rzeczywistości jest to najbardziej naturalna forma, w jakiej istnieją istoty ludzkie. Ten kraj przeciwstawia się tym uprzedzeniom i pokazuje, że można żyć w inny sposób, z bardziej swobodną mentalnością i mniej ograniczony normami narzuconymi przez społeczeństwo. Tutaj ubrania nie definiują ludzi i ich wartości. Nie ma presji na dostosowanie się do nierealistycznych standardów piękna, ponieważ wszystkie ciała są akceptowane i celebrowane w równym stopniu. Dla odwiedzających po raz pierwszy doświadczenie przebywania w miejscu, w którym nagość jest normalna, może być transformujące. Wielu z nich odkrywa, że strach lub wstyd, jaki odczuwali w związku z własnym ciałem, znika w środowisku, w którym nikt nikogo nie osądza. Poczucie wolności jest nie do opisania, a niektórym trudno jest wrócić do społeczeństwa, w którym ubranie jest stałym obowiązkiem, a wizerunek ciała jest obciążony nierealistycznymi oczekiwaniami. Fakt, że ten kraj ma najwięcej plaż nudystów na świecie, jest nie tylko ciekawostką, ale także świadectwem zaawansowanej mentalności i filozofii życia. Podczas gdy w innych miejscach ludzie wciąż debatują nad tym, co jest właściwe, a co niewłaściwe, jeśli chodzi o ludzkie ciało, tutaj już dawno wyszliśmy poza tę dyskusję. Nagość jest po prostu kolejną opcją, sposobem na życie dla tych, którzy ją wybierają i czymś tak powszechnym, że nawet nie wywołuje zdziwienia. I tak dochodzimy do końca tego filmu. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do polubienia nas, aby kontynuować tworzenie kolejnych filmów takich jak ten. Nie zapomnij również zasubskrybować i aktywować małego dzwonka, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych filmów. Życzę miłego dnia, do następnego razu.